If I traded it all, if I gave it all away for one thing, just for one thing, if I sorted it.
Witam was z tej strony Nehiro250, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka.
Nie wiadomo już, komu można. To było oczywiste.
Więc mogę mieć małe problemy z grą i z save'em, ponieważ ostatnio nagrywałem ten odcinek i mi po prostu zapisywałem, ale stary save jeszcze miałem na szczęście zapasowy, więc trochę tam przeszedłem i mam nadzieję, że wszystko jest teraz już ok i że nie będzie trzeba więcej, że tak powiem,
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło. Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy. I tak tego nie.
nie wiem, czegoś tam, no nie pamiętam, czy z każdym rozmawiałem tak jak w Let's Playu, jeśli nie, to oczywiście za to przepraszam.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
No takie małe problemy techniczne, a dzisiaj być może zostaniemy już tym obywatelem, więc idziemy do Bospera, u którego jeszcze nie byliśmy.
Nie zasłużył sobie na to.
Cześć, Bosper.
Witaj w moim sklepie, nieznajomy. Jestem Bosper. Wyrabiam łuki i handluję futrami. Co cię sprowadza do Khorinis?
Muszę się dostać do górnego miasta.
Tam, gdzie są paladyni? Zapomnij o tym. Musiałbyś być szanowanym obywatelem albo przynajmniej mieć porządną pracę. Obcy nie ma szans się tam dostać.
Szukam pracy.
Przydałby mi się nowy czeladnik. Poprzedni zrezygnował 2 dni temu. A więc znasz się trochę na polowaniu?
Cóż.
Mogę cię nauczyć, jak się obdziera ze skóry zwierzęta.
20 FPS-ów!
Dobrze ci zapłacę za każdą skórę, jaką mi przyniesiesz.
Rozumiecie? 20 FPS-ów! Dawno tak jeszcze nie było i to w mieście.
Dlaczego twój czeladnik zrezygnował?
Powiedział tylko, że w okolicy zrobiło się zbyt niebezpiecznie. Jeśli to cię naprawdę ciekawi, możesz go zapytać. Nazywa się Bartok. Pewnie kręci się gdzieś koło oberży Koragona. Przejdź koło kuźni, a dalej prosto.
Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Zanim cię przyjmę, muszę oczywiście wiedzieć, czy w ogóle się nadajesz.
Wiem, że może i Harad by był bardziej opłacalny, ale ja zawsze zostaję u Bospera, ponieważ go bardzo lubię. Tak jakoś mam. Po prostu jest to moim zdaniem najlepszy mistrz, taki pogodny i tak dalej.
A co jeśli chcę pracować dla innego mistrza?
Bzdura. Harad i Mateo mają czeladników. Alchemik Konstantino to samotnik. Od lat nie miał ucznia. A co do Torbena, no wszyscy wiedzą, że jest kompletnie spłukany. Pewnie nie miałby ci nawet czym zapłacić. Z kolei ja pilnie potrzebuję czeladnika. No i dobrze płacę.
Tak jest.
Ale niezależnie, gdzie się chcesz zatrudnić, i tak potrzebna ci będzie zgoda wszystkich mistrzów z dolnej części miasta.
Co mam dla ciebie zrobić?
Nauczę cię, jak obdzierać ze skóry zwierzynę, a ty mi przyniesiesz, no powiedzmy, pół tuzina wilczych futer. Wtedy będę wiedział, że opanowałeś swój fach.
Czyli 6, bo tuzin to 12.
Jeśli nie zajmie ci to całego życia i skóry będą w znośnym stanie, to cię przyjmę. Albo będziesz mógł nająć się u innego mistrza, jeśli tego naprawdę chcesz.
Naucz mnie, jak obdzierać zwierzynę ze skóry.
Dobrze. Słuchaj, to dość proste. Ostrym nożem rozcinasz brzuch zwierzęcia. Potem robisz małe nacięcia po wewnętrznej stronie łap i ściągasz skórę. Przynieś mi te wilcze skóry, to zobaczymy.
Pokaż mi swoje towary.
Więc właśnie tutaj też może być tak nieco inaczej, jeśli chodzi o całokształt w ekwipunku, ale mniej więcej postarałem się, aby to było bardzo podobnie. Teraz kupujemy sobie, jak to się mówiło, łuk wierzbowy, chyba jeśli ja się nie mylę. Bo sprzedajmy takie dość niepotrzebne rzeczy. Dobra. I teraz łuk wierzbowy. Jest to teoretycznie w tym momencie najlepszy łuk, jaki można nabyć, że się tak wyrażę. Więc właśnie go zakładamy. I idziemy o wspominanym przez Bospera Bartoku. A już 9 FPS-ów. Z Bartokiem właśnie udamy się na to polowanie. Oj, będzie trzeba coś sprzedać, bo on będzie chciał pieniądze, więc u Torbena.
Hej, ty!
Bo on coś tam ma. No już.
Możesz...
No nie, to tak nie będzie trzeba. Bo przecież ja mam mieszków dość sporo ze złotem. Więc to... O, 25.
No i tyle mi starczy. Jeszcze tam razem mamy gdzieś około 200 sztuk złota w tych mieszkach, czyli jakby nam na coś zabrakło, to spokojnie możemy po to, że tak powiem, wrócić.
Dlatego uprosił Innosa, by ten zostawił część swej mocy na ziemi, aby pewnego dnia przywrócić ją człowiekowi.
<laughs> Fuck. Tak, cały watras. Więc dobrze, idziemy do wspominanego Bartoka. No trochę naokoło poszedłem, ale mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe. Na razie unikajmy tamtego miejsca, bo to będą questy, jeśli pójdziemy tamtą alejką. Sami nas zaczepią, więc na razie róbmy to, co do nas należy, że tak się wyrażę. Cześć Bartok.
Hej! Co słychać?
Nie jesteś stąd, co? Nieważne, ja też nie.
Gdzie się wcześniej kręciłeś?
W lasach polowałem na wilki i ścierwojady razem z innymi myśliwymi. Ale rzuciłem to. Czasy zrobiły się niebezpieczne. Kręci się tam sporo podejrzanych typów.
Gdzie mogę znaleźć innych myśliwych?
Mieliśmy obóz niedaleko tawerny, w połowie drogi do gospodarstwa Onara. Ale nie wiem, czy ktoś jeszcze tam został. Do niedawna obaj przebywaliśmy w mieście. Mój przyjaciel Trokar jest bardzo dobrym myśliwym.
Czekajcie, trochę się do niego zbliżę.
Hej, ty! Bosper mówił, że kiedyś dla niego pracowałeś.
To prawda, ale jego interesują tylko te cholerne skóry. Mówiłem mu, jak się tam zrobiło niebezpiecznie. Nie zwrócił na to uwagi. No cóż, przynajmniej dobrze zapłacił, nie mogę narzekać.
Gdzie z pięściami do mnie?
Możesz mi coś o nim powiedzieć?
<laughs> Ostatnio ktoś ukradł Bosperowi jeden z jego łuków w biały dzień. Jakiś facet po prostu wszedł do jego sklepu, wziął łuk i wyszedł. Złodzieje są coraz bardziej bezczelni.
Gdzie on teraz przebywa?
To dziwna historia. Kilka dni temu siedzieliśmy w knajpie Koragona i gadaliśmy o łowach. Nie pytaj mnie, co się dokładnie stało. Byłem nieźle wstawiony. Pamiętam tylko, że Trokar wspomniał coś o zakupie bagiennego ziela. Nigdy nie wrócił.
Widzę, że dalej nie doszło ci do rozumu, dalej piwsko popijasz, no ale jak sobie chcesz.
Gdzie miał kupić to ziele?
Chyba gdzieś w porcie.
Nie próbowałeś go szukać?
Nie, powiadomiłem tylko straż. Jej funkcjonariusze nie zdołali go odnaleźć. Mam nadzieję, że nie zaatakował go wilk lub nie stało się coś jeszcze gorszego. Myśl, że podczas polowania mógłbym natknąć się na jego zimne truchło, przepełnia mnie strachem. Ten obraz nigdy chyba nie zniknie z mej pamięci.
Możesz nauczyć mnie czegoś o polowaniu?
Mogę ci pokazać, jak się cicho skradać i posługiwać się łukiem.
Czemu nie pójdziemy na polowanie razem?
We dwóch jest bezpieczniej, to prawda. A więc znasz się trochę na polowaniu. To znaczy, umiesz zdejmować skórę ze zwierzęcia?
Tak.
Dobra, ale chcę zobaczyć 50 sztuk złota. Za to będziesz mógł zatrzymać skóry i sprzedać je Bosperowi. Uczciwy układ, no nie?
Tak średnio, ale bardzo mi pomożesz, więc proszę bardzo.
Proszę bardzo. Chodźmy na polowanie.
W porządku, idź za mną. Za południową bramą zaczyna się las. Tam znajdziemy dużo zwierząt. Pewnie więcej niż byśmy chcieli.
Dobra, więc idziemy, a ty już tak nie przeżywaj.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Idź, idź.
Ale wraz z nią odeszły także drzewa i zwierzęta, więc Adanos wielce się zasmucił.
A więc dzisiaj udam się jeszcze na to polowanie.
I rzekł wreszcie do swych braci: nigdy więcej nie postanie wasza noga na mojej.
Dobra, zaraz zrestartuję sobie Gothica, żeby mi więcej FPS-ów na polowaniu wczytało.
Dokładnie tak, jak mówisz.
Mi to tam nie przeszkadza.
Ktoś musi pracować.
I jeszcze sobie zjem śniadanko, bo właśnie zapiekanki sobie robię. Takie w piekarniku. Sam sobie robię. Nikt mi tam nie pomagał. Tylko mama mi mówiła, co robić. A więc jak sobie zjem i zrestartuję, to wrócimy na to polowanie. No Bartok zabije te krwiopijce. Jedna. Zaraz druga. Pięknie, Bartok.
A więc ja do was wracam, jak zrobię to, co mówiłem. Pa, pa. A więc śniadanie było naprawdę dobre, a my dalej idziemy sobie grać w Gothica. I zaraz będzie dość trudny moment, dlatego potem pozbiera się wszystko, bo tutaj mamy całe stado wilków, pół tuzina, o którym wspominał już.
Znowu jedna z tych głupich bestii. No, koniec z tobą, bestio.
Trzeba je zabić. No gnoje, Boże, zabiły go, dobra. Ja już zabiję tutaj, żebyście sobie zobaczyli. To trzeba jakimś innym sposobem, zaraz do was wracam. Dobra, więc spróbujmy nieco lepszym sposobem, czyli że jak on zacznie z łuku nawalać, to ja też od razu. Nie zabijać go. Dobra. Udało się. Chodź tu, Bartok! No kur... Jak sobie chcesz.
Nic tu nie ma.
My zbieramy wpierw z nich skóry. Ale lag, sorki.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, mamy pół tuzina. Jak myślicie? Chyba zebrałem w całość. Jednak wolę się upewnić. Gdzie są w ogóle te skóry? O, są, już widzę. Jest ich 6. Dobra, więc teraz będziemy mieli do wyboru, czy iść dalej,
Nic tu nie ma.
czy...
No i jak myślisz?
Chodźmy dalej.
W porządku. Miejmy nadzieję, że jakoś to będzie.
Weź tą miksturę, człowieku, i się napij.
Proszę, weź tę miksturę uzdrawiającą. Chwila!
No jeszcze jedną, Boże. Wydać muszę na ciebie tyle, że...
Proszę,
Dobra, wypił. I teraz szybki zapis gry, bo będzie pojedynek z cieniostworem. Pierwszy w sumie w tej grze. Jeśli się nie mylę, pierwszy.
No i brawo. Zabił mnie cieniostwór. O, i Bartoka przy okazji, więc wracam, jak będzie, jeszcze raz będziemy na niego polować. Masa faili, mogłem się tego w sumie spodziewać, przecież to ja. Kurwa, jeszcze raz wystarczyło, sorry, Boże, no. Kolejny raz próbujemy z nim walczyć. Jest, jest! Nawet <laughs> jest, jest, jest. Sorki za tą euforię, ale w końcu udało nam się. Teraz bij te krwiopijce, bo ich jest tu naprawdę sporo, z tego co ja pamiętam. Jest naprawdę coś wielkiego, że go pokonaliśmy w taki sposób. Dobra, nie będę tracić strzał. I tam mamy orka. Nie wiem, czy o nim wspominałem w tym odcinku. Ale on ma broń, którą będzie trzeba zanieść do Harada, więc zapisuję grę. I będziemy z nim toczyć walkę. Nie powinno to być aż tak trudne, ale... No, na hita nawet zleciał, więc spokojnie.
Niczego tu nie znajdę.
No i mamy lekki orkowy topór, który nam się przyda. Idziemy dalej za Bartokiem.
Dość tego, wracam do miasta. Tutaj jest zbyt niebezpiecznie jak dla mnie, nawet we dwóch. Ork zaraz za miastem, jasna cholera. No to na razie. Możesz sprzedać te skóry Bosperowi.
Dobra, więc tam trochę jeszcze expa zostało. To w takim razie pewnie niedługo już wejdzie nam ten czwarty level. No w tym momencie już wracamy do miasta. Oddajemy te wszystkie questy. O, tutaj mamy mięso kopacza. Dobrze, więc lecimy sobie dalej. I właśnie teraz jakoś szukam jeszcze jakichś roślinek czy czegoś takiego, żeby... To jesteśmy dość głęboko w lesie w sumie. Odcinek pewnie będzie miał gdzieś 20 minut, czyli jak na średnią wszystkich odcinków to będzie dość normalny. Dobra, zaraz się strażnicy oczywiście przyczepią.
Stać!
Słucham?
Chciałem ci się tylko przyjrzeć. Wygląda na to, że masz pieniądze. Możesz wejść.
Po co mi dupy zawracasz? Dobra, idziemy do Harada.
Nie zasłużył sobie na
Oddać mu broń orkową. No, mamy 8 FPS-ów, ale to nic.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Po prostu jak się od początku, tak że tak powiem, włączy grę, to wtedy jest najlepiej.
Hej, ty!
Przewinę tą rozmowę, bo już słyszeliście.
Spójrz.
Mylisz się.
No i dobra, spoko. Znaliście tą rozmowę, więc przewinąłem. Cześć Harad.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Może grzeczniej?
Mam orkową broń, o którą prosiłeś.
Pokaż. Dawno już nie miałem w rękach takiej broni. Podczas wojny z orkami byłem żołnierzem. To były ciężkie czasy, mówię ci. Myślałem, że nie zdołasz tego dokonać. Jestem pod wrażeniem.
Mogę zostać czeladnikiem u innego mistrza?
Jesteś dobrym człowiekiem. Masz moją zgodę. Brian jeszcze przez jakiś czas tu będzie, a potem jego miejsce zajmie jakiś silny chłopak.
No więc mamy zgodę czwartego mistrza, idziemy do piątego mistrza, który będzie jakby osobistym naszym mistrzem. Bo akurat wybrałem go, już tłumaczyłem dlaczego.
Trudno być tego pewnym.
Więc idziemy do właśnie Bospera, o którym wspominam. I mamy mu niespodziankę w sumie.
Co do tych wilczych futer, mam je. Proszę.
Wspaniale! Wiedziałem, że nadajesz się do tej pracy. A oto zapłata, tak jak obiecywałem. I co? Co myślisz? Czy to nie lepsza praca niż kucie mieczy po całych dniach? Albo napełnianie małych buteleczek w zakurzonej komnacie?
Słyszałem, że ktoś cię okradł.
Kto ci to powiedział? Pewnie Bartok, co? Nie miał nic ciekawszego do powiedzenia? No cóż. Mówię ci, jak dorwę tego drania, to niech się lepiej modli.
Wyszedłem ze sklepu tylko na chwilę. Kiedy wróciłem, zdążyłem tylko zobaczyć, jak wychodzi z moim łukiem na ramieniu. Od razu wezwałem strażników, ale ten niegodziwiec uciekł do portu. I tam go zgubili. Narobiłem takiego szumu, że straż przetrząsnęła całą dzielnicę portową, ale nic nie znaleźli. Cholerne obiboki. Założę się, że mój łuk jest ciągle w mieście. Poinformowałem strażę przy obu bramach i nie widzieli, żeby ktoś wychodził z moim łukiem. Jak dorwę tego łobuza!
Tak, tak. Dobra, ja wiem, gdzie jest jego łuk, ale nie będę spoilerować.
Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Hej, wspaniale! Wygląda na to, że już znasz podstawy. Harad uważa, że jesteś dobrym człowiekiem. Torben dał ci swoje błogosławieństwo. Nie jestem zbyt pobożny, ale mnie to nie przeszkadza.
No ja w sumie też.
Konstantino powiedział, że jeśli o niego chodzi, to możesz się zapisać gdzie chcesz. A Mateo mówi, że jesteś wart swojej wagi w złocie. A to oznacza, że masz poparcie wszystkich mistrzów. Możesz dla mnie pracować, kiedy tylko chcesz.
Wchodzę w to.
Nie pożałujesz. Myślę, że dobrze nam się będzie razem pracowało.
Ja też tak myślę. Więc mam dla ciebie kilka skór na początek.
Mam dla ciebie kilka skór.
O, nawet skóra cienio... Dobra robota. Przyjdź do mnie, jak będziesz miał następne.
Sorki, że przewinąłem, niepotrzebnie to zrobiłem, ale po prostu przez przypadek kliknąłem. Pewnie jeszcze nie raz zabijemy cienia stwora i usłyszymy ten dialog.
Co mam robić jako czeladnik?
To proste. Przynieś mi tyle futer, ile zdołasz. Zapłacę ci za nie lepszą cenę niż każdy inny handlarz. Poza tym możesz się w ogóle nie pokazywać w sklepie. Poradzę sobie świetnie sam.
A gdzie mam spać?
Nie mam tu dla ciebie pokoju. Powinieneś znaleźć jakieś łóżko w gospodzie koło placu targowego.
Więc od teraz jesteśmy obywatelem i mamy wstęp do górnego miasta, ale nie możemy dojść do Lorda Hagena, o którym tak często wspominano.
Wcale mnie to nie dziwi.
Musimy dojść do wpływowej organizacji strażników miejskich, najemników albo magów ognia, bo jeśli chodzi o nowicjuszy, to nie ma takiej szansy.
No popatrz,
Więc wejdziemy sobie tylko na chwilę.
Stój!
Nie wiem już.
Do górnego miasta wpuszczamy jedynie obywateli Khorinis oraz oddziały królewskie.
Nie zasłużył sobie na to.
Jestem szanowanym obywatelem Khorinis. Pozwól mi przejść.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Cokolwiek skłoniło mistrzów z Khorinis do przyjęcia cię jako ucznia, nie chcę nawet o tym słyszeć.
Przyszło mi to do głowy.
Sam by na to nie wpadł.
Możesz wejść, ale uważaj, jeden wybryk i będziesz miał poważne problemy.
Mnie to i tak
Bezi powiedział pewnie, zamknij dupę. I mamy właśnie dzielnicę górną, tam będzie kolejna rozmowa z Lotharem.
Trudno być tego pewnym.
Ale z nim akurat porozmawiamy albo w następnym odcinku, albo gdzieś za 10, jak tutaj...
Powinien być mądrzejszy.
Jak zostaniemy, wam zaspoileruję najemnikiem, ponieważ wygrał 12 do 10 z Paladynem, czy tam ze strażnikiem miejskim, więc to po prostu pójdę, zostanę najemnikiem, ale gdzie oni się znajdują, tak dalej, to dowiecie się kiedy indziej.
Nie mów, że to nieprawda. Trudno mi w to uwierzyć. Nie musisz mi tego mówić. Wolę tylko siedzieć i czekać.
To jest...
Widzi i słyszy się to i owo.
Dobra, obywatel. A trochę się zawiodłem na górnym mieście, myślałem, że będzie takie jakieś złote, pozłacane wszystko. No ale na pewno jest ładniejsze niż dolne partie miasta, więc w następnym odcinku jakieś jeszcze questy zapewne porobimy w mieście.
Sam tak mówiłem. Mogę ci opowiedzieć. Tak dalej być nie może. To żadna tajemnica.
A na dzisiaj to koniec. Mówił Nehiro. Pa pa!